Panowie, pierwsza randka, no nie oszukujmy się, to jest poważna sprawa. Masz naprawdę wiele na głowie, dużo stresu. Musisz wybrać miejsce, czas, perfumy, co na siebie założyć. W sumie chciałbym ci oszczędzić trochę kłopotu, nakierować cię, zainspirować. Mam dla ciebie propozycję 3 outfitów, które moim zdaniem świetnie nadają się na właśnie pierwszą randkę. Ja nazywam się Artur Spelson, jestem twórcą i założycielem sztuki bycia mężczyzną, a to jest kolejny epizod. Lecimy! Przy okazji pierwszej randki zawsze z tyłu głowy pojawia się to pytanie, co ja właściwie na siebie założę. No bo hej, chcemy wypaść dobrze, tak? Chcemy oczarować naszą wybrankę i prezentować się jak najlepiej. Aczkolwiek również trzeba pamiętać, że nasz outfit, nasze ubranie, to jak się prezentujemy, jest tylko małym elementem całości. W sensie tego, jak się będziemy zachowywać podczas tej randki, czy będzie luz i tak dalej, ale o tym może w innym epizodzie. Dzisiaj zajmiemy się stricte outfitami. Jak już powiedziałem we wstępniaku, przygotowałem 3 outfity, które będą szły od bardzo casualowego, codziennego do tego bardziej, jakby to powiedzieć ładnie po polsku, wieczorowego stylu. I będą to pory dzienna, wczesnowieczorowa, no i wieczorowe wyjście ze swoją wybranką. Pomyślałem o miejscach bardzo uniwersalnych, typu kawiarnia, typu film, w sensie kino, pub czy kolacja. Pierwsze, jakie wybieram, to buty Chelsea. Czarne, eleganckie, klasyczny krój, casualowe. Elegancko komponują się z jeansami, które w tym przypadku są ciemne, leżą na mnie dobrze. Czarny pasek, żeby skóry się zgadzały. I na górę daję prosty, zwyczajny, biały t-shirt. Nie zapominam o tym, żeby podwinąć rękaw.
wyeksponować te karabiny, żeby przykuć jej uwagę, żeby nie mogła oderwać ode mnie wzroku, żeby nie mogła się oprzeć temu, co widzi. Na sam koniec dorzucę do tego wszystkiego ramoneskę, bo ramoneska doda, wykończy ten cały look, to będzie taki bad boy look i co? I spokojnie, kiedy zabiorę niewiastę na kawę, na spacer w takim właśnie outficie, i ja się będę czuł komfortowo i ona będzie zadowolona z tego, że mnie widzi w takim outficie. Jak to wszystko wygląda razem? I w ten sposób jesteś gotowy. To będzie niezapomniana kawa, najlepsza latte w jej życiu, najpyszniejsze ciastko i najfajniejszy, najprzyjemniejszy spacer, jaki kiedykolwiek miała z mężczyzną. Kolejny outfit. Buty białe, klasyczne, czyściutkie sneakery, do których przyodziewam niewidzialną skarpetę, a tuż nad butami pojawia się, proszę Ciebie, klasyczny spodzień, tak zwany chinos. Tutaj nigdy nie można pójść z tym źle, to zawsze wygląda dobrze. Kobiety uwielbiają mężczyzn w chinosach i to jest fakt. Natomiast na górę zarzucam t-shirt typu Henley. To jest taki z trzema guziczkami, tutaj ostatni rozpięty, żeby dorzucić nieco nonszalancji. Rękawy tutaj są dość wysokie, także nie muszę ich podwijać, chociaż mógłbym. Pamiętamy o eksponowaniu karabina. To się przydaje. I co na górę? Na górę kurtkę jeansową, póki jeszcze w sumie nie jest jakoś mega zimno. Na zimniejsze opcje są też dostępne Henleye z długim rękawem, które równie świetnie prezentują się w tym połączeniu. O czym ja miałem? O kurtce. Kurtka jeansowa również zawsze spoko. Idealnie prezentuje się właśnie z koszulką typu Henley. Jak widać, świetnie dopełnia Ten oto outfit, który, no tak jak powiedziałem wcześniej, w porze dzienno-wieczorowej na to luźne wyjście do kina, czy też na burgera. Oj, uważaj. Na burgera. Ile razy ja jeszcze to powtórzę? Znaczy chodzi o to, że to jest po prostu dobry wybór. Tak. Bo w sumie każdy outfit, który dzisiaj pokazuję, to jest dobry wybór. Ha. Życzę udanego seansu. Na porę wieczorową, na wieczorowe wyjście proponuję buty typu derby. Następnie spodnie. Proponuję spodnie materiałowe. Mogą być takie, które są zaprasowane w kant. Nie wiem, czy będzie to tutaj widać, ale one prowadzą oko wzdłuż sylwetki, budują tą sylwetkę i prowadzą spojrzenie partnerki, wybranki ku górze, a na górze biała koszula, znowu biała koszula. Znaczy koszula znowu. Wcześniej były białe podkoszulki, t-shirty, teraz biała koszula z rozpiętym ostatnim guzikiem, żeby znowu dodać nieco nonszalancji do naszego outfitu. Wsparta sweterkiem, który jest skrojony w serek. To wszystko daje nam fajne połączenie, w którym wyglądamy dosyć luźno, ale zarazem elegancko. Takie trochę połączenie preppy i bad boy? Bad boy to za sprawą kurtki, którą za chwilę Wam zaprezentuję. Aczkolwiek najpierw sprawdźcie, jak wygląda to połączenie w tym momencie. I tutaj ten charakter, ten bad boy klimat dodaje nam kurtka, bomberka, która no nie ma sama nie ma kołnierza, ale świetnie prezentuje się z tym kołnierzem z białej koszuli. I no zresztą, no hej, sprawdź sam, jak to wygląda. Przy tym outficie po prostu zakładasz na siebie to wszystko i zapominasz o tym wszystkim. I w sumie w każdym outficie powinno o to chodzić, a tutaj gwarantuję Ci, że no ta biała koszula, te spodnie w kant, derby, bomberka, ona się temu nie będzie mogła oprzeć. Po raz kolejny życzę udanego wieczoru, smacznej kolacji.
I jak się podobały propozycje, które miałem dla Was przygotowane? Moim zdaniem jest to świetna baza wyjściowa do Waszych outfitów, do tego, co Wy skomponujecie. Nie musi być skopiowane deska w deskę, bo hej, każdy z nas jest inny, prawda? Ale tutaj stawiam na Twoją i Twoją i Twoją. To było głupie. Na Waszą kreatywność po prostu stawiam. To przed chwilą miało być kreatywne, no ale cóż. Panowie, pamiętajcie, że pierwsze wrażenie możecie zrobić tylko raz, ale na pierwszej randce to pierwsze wrażenie, które ona odniesie w kontakcie z wami, może zostać albo utrzymane, albo możecie pokazać jej, że no hej, się myliła trochę. To tylko od was zależy, jak to rozegracie. Dlatego trzymam kciuki za was. Ej, i jeszcze, jeszcze jedno słowo do mężczyzn, którzy pozostają w związkach. Znaczy są w związkach stałych już dłuższy czas. Panowie, randkujcie ze swoimi paniami. No bo hej, to jest czas dla was. To umacnia wasze więzi między wami. I w sumie każda kolejna randka może być tą pierwszą.